Dzień dobry, to sobie zrobimy takie zadanko. Reakcja całkowitego spalania. Jak mamy całkowite spalanie, to powstaje nam dwutlenek węgla. Jakbyśmy mieli niecałkowite, to by nam powstawało, hmm, powstawałby nam czad, czyli tlenek węgla dwa, tlenek węgla dwa, albo powstawałaby nam sadza. No i to wygląda tak. Ma, jest na zerowym stopniu utlenienia tutaj węgiel akurat. No ale to nie o to nas pytają, nas pytają o całkowite spalanie. Mamy tutaj reakcję napisaną dla nas. I mamy obliczyć, ile decymetrów tlenku węgla cztery, czyli tego, w przeliczeniu na warunki normalne powstanie w wyniku całkowitego spalania tyle propanu. Propan to jest oto. Jakbyśmy się nie domyślili, co to jest propan na obecnym poziomie, no to wiemy, że to jest tlen, wiemy, że to jest woda, wiemy, że to jest tlenek węgla cztery, no domyślamy się, że to jest propan, to nie? Pewna logika. No i powstanie jakiegoś coś tam odmierzonego w warunkach normalnych. I to w ogóle tak strasznie brzmi, ale generalnie chodzi o to, że piszemy naszą reakcję C trzy H osiem. Ja ją przepiszę, bo tamta jest taka malusia. pięć O dwa, mamy C O dwa, trzy C. W ogóle chwilę, może ja to, może ja to wpiszę nawet tutaj, albo wiem, skopiuję sobie. Skopiuję sobie i będę mieć większą po prostu. No i piszemy takie, mamy tyle propanu, to jest nasz, nasza ilość propanu, więc podpisujemy pod tym, że mamy tyle propanu. I co my mamy obliczyć? My mamy obliczyć tlenek węgla cztery. No to nie wiemy, ile tego tlenka węgla cztery mamy, więc piszemy x. Robimy sobie proporcję jakoś. No i się zastanawiamy, co to są te warunki normalne. Warunki normalne to są takie warunki, w którym jeden mol danego jakiegokolwiek gazu, czyli jak będziemy mieli N dwa, O dwa, czad, tlenek węgla cztery i tak dalej, jakikolwiek gaz, cząsteczka, wszystkie cząsteczki tego typu to są gazy. To będziemy mieli dwadzieścia dwa przecinek cztery decymetra sześciennego. I to jest wartość do wykucia na pamięć, bo jak będziesz miał jeden mol jakiegokolwiek gazu, jakiegokolwiek gazu, powtarzam, to będzie właśnie tyle tego, mm, taką będzie objętość tego gazu w warunkach normalnych.
No i w związku z tym możemy zrobić tak, że wpisujemy tu dwadzieścia dwa przecinek cztery i wpisujemy taką liczbę, bo tutaj mamy jedynkę tak jakby, którą nie piszemy w chemii oczywiście, ale jakby była tutaj trójka, to byśmy musieli napisać trzy razy. No ale nie mamy, tutaj mamy jedynkę, więc piszemy jeden razy. Tyle, to nasza objętość. I zostawiamy, o, tutaj jest trójka, no. No to piszemy trzy razy, tlenek węgla cztery to oczywiście gaz, dwadzieścia dwa przecinek cztery. No i wymnażamy naszą proporcję. Nasza proporcja to będzie x równa się i mnożymy na krzyż. Mnożymy sobie na krzyż, oto z tym, czyli trzy razy dwadzieścia dwa przecinek cztery razy cztery przecinek czterdzieści osiem. Ja sobie tutaj wymnożę to na kalkulatorze. dwadzieścia dwa przecinek cztery razy cztery przecinek czterdzieści osiem i będziemy mieli coś takiego. No a pod spodem tutaj będziemy mieli tutaj będziemy mieli w mianowniku dwadzieścia dwa przecinek cztery. No i możemy tutaj albo to sobie policzyć i potem po prostu przemnożyć, ale widzę, że tu się skróci, tu się skróci, więc mogę od razu powiedzieć, że cztery przecinek czterdzieści osiem razy trzy to jest trzynaście czterdzieści cztery. I w ogóle to była taka trudniejsza metoda, jak teraz sobie myślę, ale ta metoda działa zawsze na wszystko. No i oczywiście na, na końcu musimy jednostkę, bo bez tego nie ma punkcików. Na końcu, bo tutaj nie musimy jednostek pisać, co nie? Możesz sobie napisać, ale nie musisz. Ale tutaj na końcu, jak podajesz x, trzeba jednostkę podać, bo wyzerują zadanie. No i to jest nasza odpowiedź. Tyle decymetrów C tlenku węgla cztery nam powstanie. A w ogóle te metan, etan, propan, butan, yy, twoja stara orangutan, to są węglowodory i one też są w formie gazowej. Yy, no ale to się dowiesz przy chemii organicznej, bo to jest chemia organiczna akurat. Yy, I co ja ci mogę powiedzieć tutaj? Jakby to zrobić prościej? Może jakby to zrobić prościej? Hmm. Sobie skopiuję jeszcze raz to. I mamy coś takiego, jak to zrobić prościej. Skoro mamy informację, że mamy tyle propanu, no to piszemy sobie, że mamy tyle propanu.
Co nie? No i skoro tutaj mamy jedynkę, co nie? Tyle mamy jed-, tutaj mamy jedynkę. To się tyczy tylko jak oba związki są gazowe, co nie? To są takie mankamenty, a tutaj mamy trójkę, widzimy, więc przepisujemy sobie trójkę i tyle nam powstanie gazu. Czyli innymi słowy mnożymy po prostu cztery przecinek czterdzieści osiem razy trzy i mamy odpowiedź. To wynika ze stechiometrii, no bo jak tu mamy jeden, jeden mol tego C trzy H osiem, czyli dwadzieścia dwa przecinek cztery, to jak mamy trójkę, no to tu będzie trzy razy dwadzieścia dwa przecinek cztery. Gdyby to było w molach, ale my mamy w zadaniu powiedziane, ile mamy na początku tego gazu, więc nie, nie operujemy w ten sposób. No i myślę, że tak można wyjaśnić to zadanie. Mam nadzieję, że zrozumiałeś.